O, cześć! Miło, że jesteście. Ziemniaki gotowe do zbioru, tak jak obiecałem. Tu już łęciny przycięte, tutaj jeszcze nie, jeszcze trochę roboty zostało. Skończyłem prasowanie po ostatnim materiale w zasadzie. Fajnie się ten sprzęt sprawdza, ale są problemy z ładowaniem tej siatki i melasy, więc zrezygnowałem z tego, przerobiłem z powrotem na automatyczny załadunek, no bo jak się nie da, jak mam się z tym mocno męczyć, no to nie ma sensu. Na razie odparkowałem sprzęt, bo dzisiaj zabieramy się za ziemniaki. No i właśnie, mówiłem wam w ostatnim materiale, ci, którzy oglądali, to wiedzą, że czeka mnie dostawa nowego sprzętu, który zamówiłem zza wschodniej granicy, dokładniej z Białorusi. Jest to używany sprzęt, który pomoże nam tutaj te ziemniaki wszystkie zebrać, a znajduje się on tutaj. No, pewnie jest to zaskoczenie dla wielu, bo nie jest to maszyna spotykana. Ja jej nie widziałem na żadnej serii, a oglądałem już różne. Jeżeli chodzi o sklep, to po zainstalowaniu tego dodatku Belarus, to tutaj są bardzo, bardzo różne rzeczy. Są takie, które je podnoszą z ziemi, czyli ziemniaki i buraki, w dwóch wersjach. Ta jest bardziej przeszklona, ta bardziej zabudowana i to samo jest tutaj, czyli PKC-6 i PKC-6UK. Wybrałem tą wersję. Nie kosztowała aż 35 tysięcy, około 30, no bo była używana. Jest niebieski, ale taki trochę inny kolor. I są tu bardzo, bardzo różne rzeczy. Można właśnie zbierać bawełnę. Można kupić jakiegoś takiego śmiesznego. Do ciągników można przyłączyć przyczepy i narzędzia. Można kupić z jakimś spychaczem, można z podnośnikiem. Tych Belarusów tutaj generalnie trochę jest. Można by coś fajnego z MTZ-ów tutaj wybrać i po prostu zakupić na gospodarkę, na przykład ten. Całkiem spoko, 17 tysięcy, 81 koni. Czy można tutaj te koniki podnieść? Można. Czyli będzie mógł być silnik 110 koni. Całkiem spoko. Taki ciągniczek myślę, że wielu osobom za 17,5 tysiąca może się spodobać. No ale my mamy takiego giganta. Odpalimy go sobie. No i będziemy powoli zabierali się do pracy przy ziemniakach. To nie będzie prosta sprawa, bo ten kombajn oczywiście zbiera te ziemniaki bezpośrednio na przyczepę. On tutaj nie może po prostu ich zrzucić. A, zamkniemy tą bramę przy okazji. On tu nie może ich zrzucić po prostu. Znaczy chyba na ziemię może mógłby, ale no to nie jest najlepszy system. My oczywiście chcielibyśmy Te ziemniaki od razu widzieć tutaj w Metaltechu, którego zresztą trzeba będzie powiększyć, ale to już przy najbliższej wizycie w sklepie, kiedy będę sprzedawał pierwsze ziemniaki, to myślę, że się skoncentruję na tym. Popatrzyłem sobie tu trochę na ustawienia i mam nadzieję, że mi się udało. Jak widzicie, jeszcze te bele tam leżą i czekają na jakiś moment, kiedy będę miał czas na to, żeby je zebrać. Na razie absolutnie nie mam takiej możliwości. No dobra. Czy to już nam tu chwyci? Dystans 5, odstęp w prawo 4, ok. Szybko przebiegniemy, żeby nas tu nie zahaczył. Rozłożymy sobie tą machinę. Oj. On tu powinien w miarę dobrze koło mnie jechać, ale czy tak będzie, to nie wiem, powiem wam szczerze. Dobra, my sobie go opuścimy, włączymy. Czy coś tu jeszcze podnieść? No nie wiem, byśmy nie chcieli podnosić, my byśmy chcieli zacząć zbierać. Chyba to zadziała. Mam nadzieję, że on tak koło mnie w miarę będzie jechał. Dobra. Spróbujmy poczekać chwilkę, żeby on się trochę przesunął. No i widzicie, Belarus i jedziemy. Trzeba tu oczywiście obserwować, czy my trafiamy w tego Metaltecha. Nie wiem, czy on tu będzie przerwy robił wtedy, kiedy nie będzie trafiał. To może być różnie. Ja muszę tu cały czas obserwować. Nie wiem też, jak duża dokładnie jest szerokość robocza tej maszyny, więc tak trochę zgaduję, mówiąc szczerze. Ale myślę, że ten sposób jest dużo szybszy, niż gdybym ja miał to wszystko łychą tutaj ładować, a widziałem ludzi wiaderkami, łopatami, no najróżniejszymi rzeczami tutaj próbowali przy tego typu seriach ładować ziemniaki. No, nie chciałem aż tak bardzo schodzić. Pomyślałem, że pożyczka pod kątem takiego Belarusa będzie tu lepszym rozwiązaniem. No i powiem szczerze, maszyna jest całkiem interesująca, choć oczywiście łatwiej by się to robiło na multi, gdyby tutaj obok mnie jechał jakiś kolega, który by po prostu ogarniał to, czy on jedzie w dobrym miejscu, czy nie. Moglibyśmy też pewnie trochę szybciej pojechać. A ja jak tu przyspieszę, to nie wiem, czy on mi się nie zgubi tym dojcem. No zobaczymy. Będę generalnie jechał cały czas w tą samą stronę, czyli obracał i na nowo jechał w ten sam sposób, żeby oczywiście ten ciągnik mi tutaj nie psuł no, nie niszczył w żadnym sensie ziemniaków. Nie wiem, czy by takie zniszczenia następowały. Dobra, tu nie masz własności. Dobra, ja bym chciał spróbować, no widzicie, on całkiem spoko jedzie, tylko ta jego prędkość jest jakaś dziwna. Czy my byśmy tu mogli zmienić prędkość, czy to jest jakoś tu ustawione? Nie, on tu nie ma ograniczenia wklepanego. Czyli mógłby jechać szybciej, ale nie robi tego. Czekaj z tyłu, follow me, odstęp z tyłu, przesunięcie pojazdu, Ctrl Shift, odstęp z tyłu WS, czyli W jakbyśmy zwiększyli, to będzie 10 jechał. No dobra. Teraz pewnie drobna kolizja tu nastąpi, bo on nie będzie chciał tak zawrócić, jak ja bym tutaj chciał. Aj, zepsułem. Dobra. Trzeba to cofnąć. Bardzo ciężko tu się będzie zawracało, myślę. Ale dobra, spróbuję mu trochę odjechać. Zobaczę, czy on wtedy przyspieszy. No bo ja bym chciał, żeby on jechał lepszym tempem, ale powiem wam szczerze, że nie wiem, jak to osiągnąć. Dobra, tędy sobie pojedziemy. Żebyś nie musiał za mocno kombinować. Powiem wam, że przygoda jest całkiem fajna. On oczywiście nie do końca wie, gdzie ja będę jechał, a ma się trzymać z przodu, więc na pewno jest to trudne. No dobra, odpalmy z powrotem. Trochę się tych ziemniaków pewnie tutaj zmieści gdzieś, bo tu na pewno jakiś tam minimalna ilość wchodzi. Czy ja łapię te ziemniaki wszystkie? Chyba łapię. No właśnie, jadę za szybko. A jak mu zwiększę dystans, to on z kolei pojedzie za bardzo do przodu, no i wtedy już nie będę trafiał tu w przyczepę. Takie 6 na godzinę widzę, że spoko. Nie pamiętam, jak jest tempomat. I czy on tu w ogóle ma tempomat. No, może nie mieć. Może nie mieć tutaj tempomatu. No ale kurczę, idzie. Ciekawe, ile za taką jedną przyczepę. Za 10 tysięcy litrów. Oczywiście tu można by było kombinować, sprzedawać jeszcze te ziemniaki myte i tak dalej. Naprawdę opcji jest masa, ale ja patrząc na to, ile tam z tyłu mam roboty, czyli wokół tej łąki, trzeba tam zaorać jeszcze właśnie jedną łąkę, z drugiego zrobić pole, potem pomyśleć o tym, żeby kupić jakiś kombajn, bo fantastycznie by było jakiś tutaj mieć. No myślę sobie, dobra, nie, już nie będziemy myli tych ziemniaków, nie będę w tym momencie kombinował nad kolejnym tego typu rozwiązaniem, bo ja po prostu nie ruszę z tą serią dalej, przytrzymam ją na nowo i no to krótko mówiąc nie o to chodzi, żeby tutaj jeszcze sobie dorobić dodatkowej roboty, tylko żeby po prostu z tym, co już jest, przyspieszyć tak bardzo, żeby potem było, no żeby było trochę łatwiej. Ciekawe, czy ja sobie tutaj poniszczyłbym. Mam nadzieję, że nie. Dobra. Dobra. No i znowu robimy to samo, czyli obracamy i jadę kolejny pasek, a potem oczywiście trzeba będzie usunąć tutaj łęciny. Tam już jest Guldner przygotowany do tej roboty. Tam podstawową jakąś maszynę kupiłem do tego, żeby te łęciny usuwać, bo nie jest to dla mnie no, najważniejsza robota świata, mówiąc krótko. To ma je tylko usunąć. Trochę za blisko jesteś. Zaraz on się odsunie, więc trochę sobie tu poczekam. Dobra. Jedziemy. Wiecie, coś się uda zebrać, to się uda zebrać. Znowu coś do przodu, nie? Znowu kolejne zadanie wykonane. Myślę, że na tych ziemniakach troszkę uda się zarobić. Jeżeli ta pierwsza przyczepa będzie bardzo marnym wynikiem, to może pomyślę o tej myjce do ziemniaków, bo tam jest taka opcja. Ale kurczę, jak ja to wszystko miałbym ładować. Trzeba by tu jeszcze dokupić system pasów, które by mi pozwoliły... To jest w sumie do zrobienia, żeby kupić taki pas, który by mi tutaj umożliwił ładowanie na przyczepę z myjki. Zaraz wam pokażę, jaka to myjka, a może od razu to zróbmy. Gdzie ona się tu znajduje? Wiem, że ją widziałem w różnych. Nie wiem, czy tutaj są takie sprzęty. Chyba nie. A to może była tu. No właśnie, w Global Company na przykład. No właśnie, są nawet dwie. Potato Sorter i Potato Washer. Tutaj po prostu sortuję, a tutaj służy do mycia, więc generalnie można by było taką maszynę kupić. Tylko nie bardzo mam pomysł, gdzie mógłbym ją postawić.
Bo ona potrzebuje właśnie dostępu ze wszystkich stron, nie? I to już jest problematyczne. Chociaż gdyby tu stanęła, gdyby się tu zmieściła. Nie, wszędzie w ogóle... A, pokazuje, że koliduje, tylko na polu nie koliduje. A to ciekawe. Tylko na polu nie koliduje, czyli tu by musiała gdzieś stanąć. Nie jest zbyt korzystne miejsce, bo potem jest oczywiście problem z ładowaniem tego, nie? No i z obracaniem, kiedy wyjeżdżam z silage pita, więc to nie jest taka prosta sprawa, ale tutaj generalnie myślę, żebyśmy ją wcisnęli. No, trzeba się jeszcze chwilę zastanowić, czy na pewno tego potato washera. Na pewno ziemniaki, które byłyby sprzedawane myte, byłyby droższe, nie? To jakby bez dwóch zdań. Gdzie my tutaj mamy ziemniaki w ogóle? Tutaj są ziemniaki za 367. No teraz pytanie jeszcze, gdzie są myte, bo te oznaczenia, które ostatnio tutaj zainstalowałem, no właśnie tu są jakieś premium za 720 i za 523 myte. 523 myte, premium jeszcze więcej. 523, a tu była jaka cena? 367. No dobra, chyba jednak będziemy je myć, bo może się okazać, że faktycznie warto. Więc nie będziemy sprzedawali tego Metaltecha, tylko co najwyżej kupimy drugą przyczepę, która by nam tutaj po prostu umożliwiła, chyba trochę mijam tych ziemniaków, która by nam tutaj umożliwiła po prostu umożliwiłaby nam mycie tych ziemniaków. A właśnie, ładowanie tych umytych ziemniaków, no bo nie dość, że ja muszę tutaj jedne ładować, to drugie trzeba by było myć, no to wiecie. To już podwójna sprawa, nie? Podwójna robota. On się tak całkiem nieźle trzyma z tyłu, potem przyspiesza nagle, tu bym chciał, żeby mnie nie uderzył, żeby nie było żadnych przygód. Troszeczkę się odsunę od niego. No widzicie, taka robota mnie czeka dzisiaj, więc mam nadzieję, że mi podtowarzyszycie.
Co tu się stało? Że mi potowarzyszycie i że pooglądacie do końca, jak ja tutaj te ziemniaki organizuję. Oczywiście to wszystko jeszcze chwilę potrwa. Trzeba właśnie usunąć łęciny po raz kolejny, przejechać się tym razem Guldnerem. Guldner ma, jak widzicie, Z319, takiego Lizarda i nim tutaj operuję wtedy, kiedy usuwam te łęciny. Musimy to jeszcze opuścić oczywiście. Kurczę, tak się zastanawiam, czy ta myjka by tu mogła rzeczywiście stanąć, czy ona tu nie będzie przeszkadzała. Ale najwyżej potem się jej po prostu pozbędę, nie? Bo i taką opcję biorę pod uwagę, że ona po prostu może się na razie przydać, a potem już nie. Bo ja nie wiem, jak dużo tych ziemniaków będę na tej serii chciał mieć. Jeszcze trudno mi jest zdecydować, ale na razie to miejsce, gdzie ona miałaby stanąć, jest takim miejscem, gdzie ja sobie trochę zawracam, więc tu by mi na pewno troszeczkę wadziła. Ale z drugiej strony ja wcale nie wiem, czy tutaj ten silage pit będzie stał, bo na pewno nowy dom stanie w zupełnie innym miejscu. No ale to jeszcze, to musi potrwać, wiecie, to jest... My tu musimy kupić kombajn, musimy, no mnóstwo... Oj, chyba nie łapię. Chyba wyłączyłem. Więc mnóstwo, mnóstwo rzeczy ja tutaj muszę zorganizować i zrobić, żeby tutaj pójść w kierunku wymiany domu, a nowy dom stanie gdzieś w tamtym miejscu, gdzie tamta wiata. Przynajmniej taki jest plan na razie, że będzie tak jakby na początek gospodarstwa, a potem dopiero będzie wjazd do tej części no, dalszej, która by właśnie tutaj, która by tutaj się mogła znaleźć. I tu byłby dom, niedaleko domu byłyby krowy, także no taki parę pomysłów mam generalnie na wykonanie tego, ale na wszystko trzeba czasu. Dobra, ja Was zapraszam na timelapsa, to znaczy przyspieszę tutaj trochę prace związane ze zbieraniem ziemniaków. Pokażę Wam tylko fragmenty, oczywiście, żeby Was tutaj nie zanudzić na śmierć powtarzalną jedną czynnością. I widzimy się gdzieś tam pod koniec, kiedy no, na ten dzień, jeszcze trochę przyspieszymy czas, kiedy na ten dzień uznam, że no kończę już tutaj pracę przy ziemniakach, bo taki moment nadejdzie. Dzisiaj myślę, nie wiem, czy całe to pole uda mi się w tej chwili ogarnąć, a jeżeli nie, to już po odcinku dokończę. No i oczywiście jeszcze ta myjka, nie? Więc pewnie ją tutaj postawię ostatecznie, bo nie widzę dla niej innego dobrego miejsca.
A myślę, że to byłoby spoko, żeby ona się, żeby taka myjka się znalazła, jeżeli, że oj, chyba tak nie mogę robić. Jeżeli rzeczywiście jest taka różnica w cenie, jeżeli chodzi o ziemniaki myte versus niemyte, no to warto by było. No i ten sorter jest też spoko, bo on też jest ciekawą opcją. Kurczę, sam nie wiem, no. Te ziemniaki premium to byłaby też spoko sprawa, nie? Więc byłoby tego sporo, ale musiałbym dwie maszyny tutaj postawić. Nie wiem, czy zmieszczę, nie wiem, czy dam radę. Zobaczymy. Będę próbował. Na razie zajmuję się łęcinami, a Was zapraszam, no, za drobną chwilę pod koniec tych prac z ziemniakami.
Tak, moi drodzy, tak jak widzieliście, do mytych ziemniaków potrzebna jest woda, jak się okazuje. I tak bym kupił jakąś beczkę, ale nie spodziewałem się, że tak szybko. Potrzebowałbym coś, żeby napoić moje zwierzęta, ale jeszcze ich nie mam. No ale cóż, trzeba czymś myć ziemniaki, jak się okazuje, więc tak, jest i joskin, jest i woda. Trochę się tu ciasno zaczyna robić na tej gospodarce i trzeba ogarnąć, co gdzie stoi, co gdzie się ma znajdować. Tu jest jeszcze sorter do ziemniaków. Nie wiem, czy będę go używał, mówiąc szczerze, chociaż te premium ziemniaki są najdroższe, ale ja nie mam przyczep, żeby to ogarnąć. No właśnie, więc jest dużo, dużo, dużo tych trudności, dużo kłopotów. Dobra, zostawimy tutaj tą beczkę, bo ona nie będzie mi na razie nigdzie indziej potrzebna poza tym sorterem. Ale mam nadzieję, że to chwilę jeszcze potrwa, zanim tam się skończy miejsce w tym sorterze. No dobra, trzeba by tutaj wjechać. Jest dość wąsko. Dobrze, że tą drogę zrobiłem trochę szerszą. Dwa ciągniki się tu zmieszczą, ale Guldnera trzeba stąd generalnie przesunąć. No i cóż, teraz to wszystko się umyło. Mam nadzieję. Podjedziemy sobie tutaj po krzakach sąsiada. Albo po krzakach niczyich raczej należałoby powiedzieć. Dobra. Aha. Muszę odpalić tutaj. Tak jest. Żeby ten pas mi tutaj podawał te ziemniaki tam, gdzie trzeba. Ok. Ach, było przez moment. Za dużo generalnie nie wysypuję. Niestety te porcje, które tam lecą, nie są jakieś duże. Ale z drugiej strony ja mam jeszcze tylko 22% napełnienia. No jak widzicie, ziemniaków do zebrania jeszcze całe mnóstwo. Już wiem, że wszystkiego mi się dzisiaj nie uda zrobić, bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał tutaj godzinami. Po 10% mniej więcej wysypuję. Chciałbym jeszcze dzisiaj odebrać te umyte ziemniaki, jak się uda. Fantastycznie.
Zawijam się w tą stronę i mam nadzieję, że tutaj będę mógł na spokojnie te umyte ziemniaki naładować. Rozpocznij napełnianie R. Świetnie. I teraz tam się cały czas będzie napełniało, bo to się jeszcze myje. Tak jak widzicie, tu jeszcze trwa mycie. Woda, gdzie mamy wodę? Ziemniaki, wody jeszcze jest dużo. Ziemniaków już niewiele zostało. Mam nadzieję, że to się zaraz tutaj wszystko ładnie mi uzupełni. A za wiele to ich nie dosypuję, mówiąc szczerze. No dobra, to niech to sobie tam, wiecie, myje. Trochę inaczej te ziemniaki wyglądają. Rzeczywiście mają inną teksturę, inną barwę. No i teraz pytanie, czy my korzystamy z tego sortera? Ja bym chyba z tej strony musiał do tego podjechać. Zobaczymy, czy to zadziała w ogóle. To są, słuchajcie, testy na żywym organizmie. Okej. Całkiem sporo tutaj tego poszło. I co teraz? Przetrząsa te ziemniaki. Sortuję. I nie wiem, co będzie dalej, mówiąc szczerze. Nie wiem, co będzie dalej. Aha, nie jest przyjmowane, bo już tutaj jest pełno, tak? No ciekawie się zrobiło, bo teraz tak, nie mam przyczepy, żeby pojechać i pozbierać kolejne ziemniaki. Mogę tylko podjechać po tamte myte, więc kolejnych nie umyję. Tutaj nie mogę zabrać, bo wszystkie się nie mieszczą najwyraźniej. A ja nie mam zielonego pojęcia, jak się je stąd zabiera. Tu je coś sortuję. Aha, tu karma dla świń. Premium washed. Produkty, zapotrzebowanie. Ciekawe, czy uda mi się to w ogóle wysypać tutaj w całości. Obawiam się, że nie. I nie wiem też, w jakiej formie ja tutaj będę musiał te ziemniaki premium odebrać.
No cóż, niewątpliwie to potrwa. Ja będę potrzebował kolejnego Metaltecha, to na pewno, jeżeli chodzi o przyczepę, żeby tutaj po prostu móc te ziemniaki w odpowiednim czasie, znaczy no w odpowiednim czasie w ogóle móc stąd odebrać, zbierać, jednocześnie myć, sortować. Coś czuję, że ziemniaczany biznes to jest dla mnie sprawa na tej serii na dłużej, bo jak już zainwestowałem tutaj w taki sprzęt, no to nie sposób tutaj, rozumiecie, rezygnować. No ale będziemy mieli też karmę dla świń, więc kto wie, może świnie, kurczę. No dobra, ja was tym miłym ziemniaczanym akcentem żegnam dzisiaj. Zapraszam was na kolejne materiały na GaldamirTV, nie tylko na farminga, bo różne materiały zdarza mi się dla was przygotowywać, ale na farminga jak najbardziej, bo zanim wyjdzie kolejny farming, to trzeba tutaj mocno w 19, to znaczy ja muszę mocno w 19 ogarnąć różne tego typu sprzęty, żeby potem lepiej się czuć, lepiej sobie radzić i nie testować tak bardzo na żywym organizmie jak teraz. Miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!